Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Samsunga Galaxy A5, który można powiedzieć, że tak naprawdę jest nieco większym bratem Samsunga Galaxy A3. Tak więc przejdźmy sobie do samego wykonania na początek i tutaj trzeba przyznać ponownie, tak jak w przypadku Galaxy A3, to urządzenie jest wykonane naprawdę z niezwykłą dbałością o szczegóły. Na pleckach znajdziemy tutaj klapkę, niestety ponownie niezdejmowalną, tak więc tutaj miejcie to na uwadze, że samodzielnie baterii, tak jak w poprzednich modelach Samsunga, tutaj niestety wymienić sobie ogniwa samodzielnie nie możemy. Klapka jest wykonana z aluminium. Aluminium nie jest w żaden sposób szczotkowane, to znaczy, że posiadamy tutaj taką fajną, chropowatą, taką lekko matową teksturę, dzięki czemu to naprawdę zapewnia nam fajny chwyt urządzenia, ono nie próbuje nam się tutaj w żaden sposób wyśliznąć z dłoni. Co do ramki, ramka tutaj została wykonana w bardzo podobny sposób jak w Samsungu Galaxy Note 4. Ponownie jest ona tutaj lakierowana właśnie na bokach w zależności od wersji kolorystycznej, czyli tutaj mamy w tym przypadku na kolor biały. Tutaj mamy dwie tacki, jedna służy na kartę nano SIM, a jedna na kartę microSD i tutaj również jest to z racji tego, że nie możemy sobie tutaj samodzielnie otworzyć tej klapki i po prostu te sloty musiały być gdzieś umieszczone. Gniazdo jack tutaj zostało przeniesione na dolną krawędź, według mnie jest to jak najbardziej plus, co Wam już tłumaczyłem w poprzedniej recenzji, czyli w recenzji Samsunga Galaxy A3. I ponownie tutaj warto się odnieść do tego, że głośniczek gra całkiem głośno, całkiem czysto i szczerze powiedziawszy mógłbym go nawet porównać do Boom Sound znanego z HTC, a tam mamy już głośniki stereo, tak więc trzeba przyznać, że głośniczek gra tutaj bardzo głośno. I tutaj ponownie też w tym przypadku tym newralgicznym punktem narażonym na jakieś uszkodzenia mechaniczne jest właśnie obiektyw aparatu, który niestety nieco wystaje ponad obudowę samego urządzenia. Na przodzie znajdziemy taflę szkła Gorilla Glass. Tutaj pod nią umieszczono fizyczny przycisk ekranu domowego. I tutaj tak samo jak w przypadku Galaxy A3 jest on bardzo sztywno tutaj umieszczony w obudowie i nie sprawia on wrażenia po prostu, że po pewnym czasie, na przykład pół roku użytkowania, on nie powinien tutaj w żaden sposób nam się rozluźnić i latać potem gdzieś na boki, więc to jest świetnie spasowany element obudowy Samsunga Galaxy A5.
Przejdźmy teraz sobie do ekranu. No i tutaj pojawia się tak naprawdę pierwsza taka zmiana, jeśli chodzi o Galaxy A3, ponieważ znajdziemy tutaj ekran już 5-calowy. Jego rozdzielczość w tym przypadku to jest HD, czyli 1280 na 720 pikseli. Według mnie do tej przekątnej jest to rozdzielczość w zupełności wystarczająca i tutaj naprawdę wszelkie czcionki są świetnie odwzorowane. Nawet kiedy mocniej się przypatrzymy z bliska na ten ekran, również to wszystko wygląda bardzo dobrze. Wyświetlacz również został wykonany w technologii Super AMOLED, co oznacza, że mamy tutaj do czynienia z bardzo dobrze nasyconymi kolorami, a także kątami widzenia. I szczerze mówiąc, ekran tutaj zasługuje naprawdę na ogromną pochwałę i według mnie jest to bardzo dobry panel. Przejdźmy sobie teraz do ogniwa. No i tutaj znajdziemy baterię o pojemności 2300 mAh i przypomnę, że jest to o 400 mAh więcej niż w Samsungu Galaxy A3. No i również wyniki są lepsze. To, co Wam mówiłem w pierwszych wrażeniach, to również się pokrywało, ale potem Galaxy A5 jakby zaczął te wyniki lepsze uzyskiwać. I tak w ten sposób udało mi się w trybie mieszanym, czyli 3G, LTE oraz Wi-Fi, uzyskać około 4 godzin na podświetlonym ekranie, więc myślę, że powinno to zadowolić w zupełności większość użytkowników i ten telefon spokojnie może nam służyć przez cały dzień korzystania bez potrzeby takiego po prostu doładowywania za pomocą powerbanka bądź ładowarki sieciowej. Więc w kwestii baterii tutaj również jest bardzo dobrze. I ponownie w tym przypadku również Samsung dokłada nam bardzo fajny tryb, czyli bardzo niskie oszczędzanie energii. Ten tryb zamienia nam ekran domowy w jeden ekran z kilkoma aplikacjami, lekko zmienia kolory wyświetlacza i w ten sposób jesteśmy w stanie dużo więcej właśnie wycisnąć, jeśli chodzi o baterię urządzenia, nawet kiedy mamy te 15 bądź 10% i to jest bardzo fajny tryb. Tak więc tak to właśnie wygląda. Przejdźmy teraz sobie do systemu. Mamy tutaj oczywiście nakładkę TouchWiz, co możecie już zobaczyć. No i działa ona w połączeniu z systemem Android 4.4 KitKat i tutaj ponownie mam nadzieję, że Samsung w miarę szybko zaktualizuje oba te modele, czyli A5 i A3 do Androida Lollipop, bo myślę, że na Lollipopie właśnie one będą jeszcze szybciej i jeszcze fajniej działać. Tutaj tak naprawdę jedyną taką zmianą jest pamięć RAM, ponieważ tutaj mamy o 1 GB więcej niż w Samsungu Galaxy A3, czyli w sumie mamy 2 GB. Wszystko działa w połączeniu z procesorem Snapdragon 410, taktowanie 1,2 GHz.
No i tutaj również chcę pochwalić Samsunga również i w tym przypadku za optymalizację urządzenia. Tutaj też wszystko działa bardzo dobrze, możemy sobie uruchamiać sporo aplikacji w tle i to po prostu nie będzie nam tutaj nic zwalniać, wszystko będzie działać bardzo, bardzo płynnie. Natomiast to, co zauważyłem, kiedy już tak naprawdę obciążymy to urządzenie w bardzo taki mocny sposób, czyli dużo aplikacji uruchomionych w tle, to urządzenie może nie laguje, nie klatkuje, natomiast tak ma takie lekkie przestoje właśnie na takie, można powiedzieć, zastanowienie się, jaką komendę mu wydaliśmy, ale nie jest to w żaden sposób mocno irytujące, więc w zasadzie myślę, że większości osób to również nie powinno w żaden sposób przeszkadzać. Tutaj Samsung również pokusił się o dodanie multi-window, czego nie zauważyłem właśnie w Galaxy A3. Tutaj natomiast taką opcję właśnie posiadamy. I również i w tym przypadku cieszę się, że producent nie pozbawił tych urządzeń właśnie, tego urządzenia w zasadzie, czyli A5 również takich funkcji znanych z urządzeń flagowych. Tutaj w zasadzie mamy większość takich opcji właśnie tak jak wiele okien, czyli multi-window, Smart Stay oczywiście, mamy tryb prywatny. Tutaj większość tych opcji właśnie jest bez problemu dostępna właśnie w systemie i z tego się bardzo cieszę. Zauważyłem również drobne szczegóły w systemie, jeśli chodzi o jego wygląd i to właśnie w porównaniu z Galaxy A3. Nie mamy tutaj właśnie w Galaxy A3 dostępnych takich widgetów, jeśli chodzi właśnie bardzo takich podobnych do Galaxy Note 4. Właśnie w Galaxy A5 już je mamy, ale prawdopodobnie jest to przez to, że właśnie ekran w Galaxy A3 jest nieco mniejszy. I również taki szczegół, czyli zupełnie inaczej wygląda tutaj właśnie ekran ostatnio uruchomionych aplikacji. To jest taki szczegół, ale mi dużo bardziej podoba się ten właśnie zrobiony w stylu Android Lollipop i dobrze znany z Samsunga Galaxy Note 4. Przejdźmy sobie teraz do aparatu Samsung Galaxy A5 i tutaj znajdziemy aparat o matrycy 13 megapikseli. To, co powiem Wam właśnie jeśli chodzi o porównanie do Galaxy A3, to to, że tutaj dużo szybciej fokus działa, dużo szybciej ten telefon potrafi wyostrzyć dany punkt, jaki mu wskażemy, bądź po prostu sam to sobie wyostrza i to odbywa się naprawdę w bardzo szybkim czasie. I również według mnie czas wykonywania jednego zdjęcia w trybie automatycznym jest również dużo szybszy niż w Galaxy A3. Co do samej jakości zdjęć, to również w dobrym oświetleniu naprawdę bardzo fajnie one wyglądają, bardzo dobra ostrość, bardzo dobre nasycenie kolorów. No i również bardzo mi się spodobał tryb nocny, tak samo jak Galaxy A3 i tutaj również zdjęcia w trybie nocnym bardzo fajnie wyglądały i nie miały po prostu na sobie takiej jakiejkolwiek ziarnistości, więc to uznaję jak najbardziej na plus.
Również w Galaxy A5 mamy do dyspozycji przednią kamerkę o wielkości 5 megapikseli i tutaj ponownie i w tym przypadku myślę, że właśnie maniacy zdjęć z rąsi, tak, czyli zdjęć selfie będą jak najbardziej zadowoleni, ta jakość stoi na bardzo wysokim poziomie i również tutaj mamy możliwość robienia panoramicznych zdjęć typu selfie. Tak więc tak wygląda również aparat i według mnie on również zasługuje na pochwałę. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania tej recenzji i ponownie tutaj wydaje mi się, że właśnie Galaxy A5 również, jeśli chodzi o swoją kategorię cenową, jest bardzo, bardzo dobrze wykonany i jest to również jedne z pierwszych urządzeń właśnie z tej średniej półki, które w ten sposób jest wykonane z taką właśnie dbałością o szczegóły. To naprawdę wszystko wygląda bardzo dobrze i urządzenia wydaje mi się, że mogą spodobać się każdemu. Każdemu, kto lubi po prostu piękne gadżety. Co do ekranu, również ekran zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Ta rozdzielczość HD jest tutaj w zupełności wystarczająca, świetne odwzorowanie kolorów, świetne ich nasycenie, również bardzo dobra płynność działania systemu, a także jakość robionych zdjęć. I to wszystko sprawia tak naprawdę, że powiem to po raz kolejny, czyli urządzenie ze średniej półki, którego mogłem tak naprawdę używać na co dzień. I szczerze podczas testów bardzo się zastanawiałem, czy właśnie nie zmienić sobie LG G3 właśnie na Galaxy A5. Ten model zrobił na mnie naprawdę ogromne wrażenie, jeśli chodzi właśnie o swoje wykonanie, o to, że tak naprawdę mając dość przeciętną specyfikację, patrząc pod kątem właśnie flagowców, urządzenie może działać bardzo szybko, możemy tutaj pograć się w dość wymagające gry. I tak naprawdę jest to kolejne urządzenie ze średniej półki, w którym mi nic nie przeszkadza i w zupełności mogłem używać tego telefonu na co dzień. Niestety pojawia się i tutaj w przypadku Galaxy A5 pewna wada, czyli cena. Według mnie za to, co otrzymujemy, a otrzymujemy naprawdę bardzo dużo tutaj, 1600 zł jest mimo wszystko nieco wygórowaną ceną i ponownie tutaj uważam, że 200 zł w dół i ta po prostu cena 1400 zł jak najbardziej by przyciągnęła jeszcze więcej klientów. No i trzeba przyznać, że cała seria Galaxy A i Galaxy A5 i Galaxy A3 to są po prostu świetne urządzenia i jak najbardziej je Wam polecam. Tak więc w recenzji Samsunga Galaxy A5 to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.